Czekaj, czekaj, nie scrolluj, bo muszę Ci coś ważnego powiedzieć o zolpidemie. Jest on stosowany do krótkotrwałego leczenia bezsenności i nie działa on uspokajająco. Tabletkę zolpidemu albo pół tabletki stosujemy bezpośrednio przed snem, czyli już po kąpieli, jak jesteśmy naprawdę gotowi do tego, żeby się położyć i broń Boże, nie popijamy jej kieliszkiem wina. Przyjmując zolpidem, musisz mieć zapewnione osiem, minimum osiem godzin nieprzerwanego snu. Tylko wtedy możesz śmiało wsiąść do samochodu i być kierowcą, jeżeli te osiem godzin po zolpidemie rzeczywiście spałeś. Jeżeli stosujesz ten lek codziennie, nieprzerwanie przez sześć miesięcy, to najprawdopodobniej jesteś od niego uzależniony. Jeżeli tak rzeczywiście jest, to potrzebujesz pomocy. Najlepiej porozmawiaj ze swoim lekarzem, bo tego leku nie wolno